Witam serdecznie w Strefie Zdrowia. Dzisiaj kontynuujemy sobie ćwiczenia z dużą piłką, ale bardziej będą to ćwiczenia prozdrowotne, aczkolwiek myślę, że też się zmęczymy. Ja sobie usiadłam, ale to nie jest pozycja wyjściowa. Pozycją wyjściową będzie pozycja stojąca z piłką w ręku. Moi drodzy, wdech i wydech. Piłka góra, wdech i wydech. Zobaczycie, że po kilku razach y, idzie się zmęczyć. Po prostu wdech i wydech. Ona też troszeczkę waży. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zatrzymaj w górze wdech. Z wydechem zrób skłon do boku. Wracasz i dół. Wdech, wydech, wdech i wydech. Poczujecie tutaj fajnie pracę skośnych mięśni brzucha, takie otwarcie pomiędzy żebrami a miednicą. I wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Jeszcze po razie na każdą ze stron. Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Przytrzymaj piłę, pościskaj ją chwilkę. Pościskaj, poczuj, jak mięśnie piersiowe pracują. Tak jest. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jest. I teraz taka fala, side to side, tak jest. Rozgrzewka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Super. Piłka przed tobą. Nogi troszkę szerzej. I teraz wyciągnij bok. Wyciągnij po skosie. Hop. Jak najdalej. Przenosisz ciężar ciała z nogi na nogę. Jednocześnie robiąc skręt tułowia, skręt kręgosłupa troszeczkę i wyciągnij całą swoją kończynę górną. Otwórz palce. Jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I jeszcze raz. Hop. I hop. Super. Nasza piłeczka wędruje teraz Tutaj. I tak jak robiliśmy wcześniej z krzesełkiem, tu też bardzo fajnie jest zrolować kręgosłup. Czyli opadamy, rolujemy. Opadamy, rolujemy. Opadamy, rolujemy. Opadamy, rolujemy. I zostań w tej pozycji. Sięgnij kostki, sięgnij piłki, sięgnij kostki, sięgnij piłki, wróć. Opadamy. Sięgnij kostki, piłka, kostka, piłka, wróć. Opadamy. Kostka, piłka, kostka, piłka i wracamy. I jeszcze raz. Dół, kostka, piłka, kostka, piłka i odkręcamy. Jest. O, chcę uciekać. No i klęk podparty. To też jest fajne ćwiczenie na tułów, na nasze plecy. Pozycja taka klęku podpartego, ale nie do końca, bardziej jak do planku, jak do pompki. Spróbujcie teraz lewą rękę, kciuk do góry i będzie pracowała prawa noga. Góra i dół, góra i dół, góra i dół. Jeżeli jest jakikolwiek problem z tą pozycją, zostawcie obie ręce, popracujcie tylko nogą. Góra i dół, tylko nogę podnosimy przez spięcie pośladka, a nie przez pracę odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Góra i dół, góra i dół, góra i dół, góra i dół. Zmiana strony, tutaj zahaczam się palcami i idziemy. Góra i dół, góra i dół, góra i dół, góra i dół. Wydech i wdech, wydech i wdech, wydech i wdech, i wydech i wdech. Spróbujcie też naprzemiennie. Raz jedna, raz druga. Raz jedna. To jest naprawdę trudne. Raz jedna, raz druga. Jeszcze po razie. I druga strona. Super. Jest. No i pozycja leżąca. Również fajne ćwiczenie na brzuch. Można się też pobawić.
Przekładam. Hop. Przekładam. Dotykam. Przekładam. Hop. Przekładam. Dotykam. To jest taka łatwiejsza wersja, kiedy nogi są ugięte, ale myślę, że na początek wystarczająco, ponieważ w tej pozycji mamy obciążenie na nogach i będą chciały plecy wygiąć się w literkę C, więc na spokojnie. Hop i hop. I jeszcze raz. I wracam. Hop. I zostawiam no, piłkę w nogach. Kładę. O. I tu podnoszę sobie pośladki do góry i wracam. Pośladki do góry i wracam. Góra, góra i wracam. Wydech, wydech i wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Wdech. Jeszcze dwa razy. Wydech i wdech. Tutaj oczywiście można zostawić teraz nogi na piłce, ręce za głową i na przykład kontynuować serię na brzuch z nogami ugiętymi. Zróbmy jeszcze kilka razy. Cztery, trzy, dwa i ostatni jest. Kilka tego rodzaju ćwiczeń. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.